Byśmy Twoje pytanie przenieśli na analogię lekarza. Po co iść do lekarza, skoro sam się możesz wyleczyć? Jednak, no zobacz, że nieleczona choroba prowadzi do śmierci organizmu, a sam siebie nie możesz wyleczyć z niektórych dolegliwości, tylko możesz sobie ewentualnie zaszkodzić. Tak samo jest z sakramentem spowiedzi, gdzie kapłan nie ma prawa przekazywać ci swojej własnej nauki, swoich domysłów, interpretacji czy doświadczeń, chociaż one są także potrzebne w tym procesie formowania się i kształtowania człowieka. Być może on przeżył te problemy, z którymi ty masz teraz styczność i dzięki temu także będzie znał odpowiedź, jak pomóc ci wyjść z tych problemów, żebyś nie musiał się parzyć coraz bardziej, tylko po prostu miał gotową odpowiedź. I od ciebie zależy, czy zastosujesz ją w swoim własnym życiu. I to jest fenomenem sakramentu spowiedzi, że Pan Jezus posługuje się człowiekiem, który także ma swoje doświadczenia, żeby pomóc ci wyjść z twoich niekorzystnych doświadczeń, który nie ma prawa przekazywać ci swoich domysłów, ale przekazywać naukę Kościoła, która jest nauką Chrystusa, która jedyna może zbawić nasze dusze. Pamiętajmy, że podczas spowiedzi kapłan nie sprawuje swojego samozwańczego kapłaństwa, tylko sprawuje kapłaństwo w imieniu i w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc kiedy kapłan mówi: ja odpuszczam Tobie grzechy, to sam Chrystus je Tobie odpuszcza, dzięki czemu masz okazję do zbawienia. Nie pokładasz ufności w swoich własnych zasługach, ponieważ Twoje zasługi są niczym przed Panem Bogiem, ale pokładasz ufność w Bogu i przypominasz Mu o Jego obietnicy, że skoro obiecał, że wasze grzechy, chociażby były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją, rzeczywiście tak się dzieje, jeżeli ze skruchą, z chęcią zadośćuczynienia i poprawy podchodzisz szczerze do spowiedzi, wyznajesz swoje grzechy i pokazujesz rany swojej duszy, tak samo jak lekarzowi rany swojego ciała bądź dolegliwości swojego ciała. Wówczas im bardziej się otworzysz na tego lekarza, tym bardziej masz większe prawdopodobieństwo, że zostaniesz uzdrowiony. Dokładnie na tym samym polega sakrament spowiedzi.